Witajcie w nowym odcinku na kanale. Dzisiaj będzie bardziej humorystycznie. Jakiś czas temu zrobiłem scenkę inspirowaną filmem o dwóch takich, co wyrzucali wersalkę. I kiedy ją skończyłem, pomyślałem, że robienie easter eggów to jest naprawdę przednia zabawa, więc fajnie byłoby zrobić coś dalej. A co następne? No i od razu przyszło mi do głowy coś mocniejszego. Tak powstał pomysł na nową scenkę, kultowe strzelanie z Karbidu Polska. Jest to wprost nawiązanie do kolejnego filmu z klasyki polskiego YouTube'a o tym samym tytule. Całość zbudowałem na podstawie szesnaście na szesnaście, więc jest to mała, ale bardzo treściwa scenka. Mamy tutaj trzech bohaterów. Strzelec artylerzysta, czyli ten, który trzyma beczkę, pirotechnik z lądem w ręku gotowy do akcji, no i oczywiście operator dokumentalista, który uwiecznia to dzieło dla potomnych za pomocą telefonu komórkowego. Zależało mi, aby oddać klimat typowego polskiego blokowiska. Trochę odrapany tynk, nierówny chodnik, skrzynka elektryczna, a w tle symboliczne drzewko i walająca się wszędzie gimela. Takie to były realia, w których wielu z nas naprawdę się wychowało. No jakkolwiek jestem dość zadowolony z tej miniaturowej dioramy, no to niestety na tą chwilę nie umieszczę jej w moim mieście, ponieważ niestety nie mam na to miejsca. Za jakieś pół roku, może trochę więcej, planuję radykalnie powiększyć przestrzeń budowlaną, więc na pewno będę chciał zrobić jakiś większy plac, podwórko, w którym umieszczę tych trzech gagatków <laughs> bawiących się pirotechników. Nie róbcie tego nigdy w domu, pamiętajcie, oni na pewno zostali przeszkoleni, są profesjonalnymi kaskaderami i wszystko odbyło się w kontrolowanych warunkach. Na pewno będę chciał też więcej takich właśnie easter eggów z polskiego internetu, ale i też z jakichś może filmów i innych scenek. Już mam kolejny pomysł na, na, na easter egga z jednej z gier z początku, z końca lat dziewięćdziesiątych. Także mm, zostańcie ze mną, bo będzie na pewno humorystycznie. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten krótki odcinek. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie więcej takich dioram inspirowanych klasykami polskiego internetu. Dziękuję za obejrzenie i pamiętajcie, z karbidem lepiej nie, nie eksperymentować w prawdziwym życiu.